Yo, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku musimy sobie porozmawiać troszkę o Zeusach, bo dawno, w sumie od momentu chyba wyjścia pierwszego skinu do Zeusa, nie poruszałem tego tematu jako inwestycji, także dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Zaproszę was na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także serdecznie was tutaj zapraszam. No i dodatkowo macie Santa's Raffle, pyk i odbierać sobie prezent z Afriko, o 40% na przykład. Także no co, korzystajcie sobie z tego, bo warto. Event trwa świąteczny. Korzystajcie. Link w opisie, zachęcam, bo serio można fajne bonusiki zgarnąć. A my przechodzimy do Zeusów, dlatego że kurczę, temat jakby nie patrzeć ciekawy, ze względu na to, że skinów do Zeusa mamy tylko dwa. I jest to ten Olimp i Smocze Chrapanie. Także są to dwa skiny, w tym no Olimp jest z Kilowata, a ten jest z Overpassa 2024. Spoko, nie? Spoko, skrzyneczka Kilowata, sprawdźmy sobie, jak ona sobie tutaj stoi. Jak sobie hu, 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 tutaj hula. No w porządeczku. No, generalnie Zeus jako inwestycja nie powiedziałbym, że jest czymś świetnym. Nie powiedziałbym, że jest czymś świetnym, dlatego że na Olimpie to jest chyba taki najbardziej casualowy skin, w sensie taki najbliższy do casualowego skina ogólnie. No to zobaczcie, że jakby on swój dołek rzeczywiście miał, ta odbitka nastąpiła, ta redukcja jest, no i to nie jest jakby wiadomo coś, na czym totalnie utopimy pieniądze, bo to jest skin. To generalnie gdzieś tam zawsze będzie trzymało swoją wartość, to nie upadnie. To jest na pewno plus tego. Ale czy opłaca się w to ładować niebotyczne kwoty? No moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie, dlatego że są o wiele lepsze inwestycje. W każdym razie na przykład Smocze Chrapanie. Tutaj już bym się bardziej zastanowił, dlatego że jest to skin z kolekcji Overpassa 2024. A ja sobie pozwolę tą kolekcję wklepać. Niech będzie tutaj. I no co, no ten skin generalnie jest potrzebny na przykład do kontraktu na właśnie tego AK-a. Także pod względem właśnie jako skin z kolekcji bardzo spoko. Bardzo spoko, zwłaszcza że ten Zeus będzie na pewno tańszy, w sensie no Tańszy niż ta AWP, bo AWP ludzie mogą chcieć grać, z Zeusem niekoniecznie. W sensie na pewno jest większy popyt po prostu na, jeżeli chodzi o gameplay AWP niż Zeusem, może tak. Bo Zeus to jest fajna odskocznia, ale to nie jest coś, co gracze chcą kupować. Tak do skinów na co dzień. Także pod tym względem tak, no i właśnie to kraftuje nam tego AK-a, także pod względem kolekcji gdzieś tam kupienie tego Zeusika to nie jest wcale głupi pomysł. Zwłaszcza, że to będzie ta bardziej przystępna opcja dla graczy. Jeżeli chodzi właśnie o jakieś kontrakty, to wtedy ten Zeusek idealnie siedzi, dlatego że jest tańszy niż ta AWP, a jak sobie ich trochę zgromadzicie, to też będzie łatwiej je sprzedać. Także pod tym względem spoko. Pod resztą na jakieś long termy średnio. Są na pewno lepsze opcje. Także no, tak sobie pogadałem. To tyle. Trzymajcie się. Yo.